Dobra, razem z Pawłem łowimy wzdręgi na ultralighta.
Hello.
Zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Odsunę się trochę dalej, żeby było, było lepiej widać.
Zmienię przynętę.
Załóż najmniej jakiegoś małego jiga, tak jak wcześniej. Ale jak widzicie, małe odcięcie z większego jeziora i fajnie się tu ryby zgrupowały. Płyciutko, do pół metra. Dużo drobnej wzdręgi, ale są i duże sztuki. Pokaż, Paweł, tego mikrusa, na którego łapiesz. O, zobaczcie. Taki mały bandzior. I jest pierwsza latająca wzdręga, malutka. Do tej pory łapaliśmy dużo większe.
Pokaż bakistę.
O, o właśnie, to jest to, właśnie może to jest to. Zobaczcie, co tu się dzieje. Później oczywiście wszystkie rybki wypuścimy, tylko żeby nam nie płoszyły koleżanek i kolegów. Brania są praktycznie non-stop z drobnymi przerwami. Rzuty na kilkanaście metrów. Więcej nie potrzeba. O, i już siedzi ładna rybka. Ale nadal maluszek w porównaniu z tym, co łapaliśmy do tej pory. Kolejny rzut i zobaczycie, kolejna ryba. Zdziwię się, jak jej nie będzie.
Co się zdziwiłeś?
Jeszcze nie skończyłeś zwijać.
Cięcie. Wyszły, wyszły.
Zaraz będzie.
Delikatne. A załóż ciemniejszą.
Nie, same maluchy tutaj chodzą.
Kurwa, jak z tego kija lata, ja pierdzielę. O, i jest. Już całkiem ładna wzdręga. I takie łapanie na dzisiaj.